Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Legalnych Spotkań. Witają się z Wami Marta Wróblewska.
Maciej Stawowy.
Dzisiaj porozmawiamy na temat spółki, a tak naprawdę zakładania i zmian w spółce przez internet. Jest to temat, który często budzi wiele wątpliwości praktycznych i dużo osób zgłasza się do nas z tym problemem, dlatego wybraliśmy właśnie tę tematykę jako kolejny odcinek naszych legalnych spotkań. Porozmawiamy o zakładaniu i wprowadzaniu zmian do spółek przez internet na przykładzie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Maciek, najczęściej zajmujesz się właśnie spółkami i ich rejestracją przez internet. Mógłbyś tak przybliżyć, o co w ogóle w tym chodzi? Co to znaczy spółka przez internet? Bo to też takie hasło bardzo enigmatyczne.
Spółka przez internet no to jest spółka rejestrowana za pomocą systemu teleinformatycznego, jak to jest w ustawie wskazane. Jest to system stworzony przez Ministerstwo Sprawiedliwości, który pozwala w sposób z założenia szybki, prosty, tani zarejestrować spółkę właśnie z, przez internet. To jest z pominięciem standardowej metody, czyli aktu notarialnego, ponieważ no, o tym trzeba pamiętać, że spółkę, tutaj mamy akurat, mówimy o spółce z o o, bo trzeba pamiętać, że będziemy wychodzić za każdym razem dzisiaj od przykładu spółki z o o. Spółkę z o o co do zasady, żeby założyć, trzeba umówić się u notariusza, spisać akt notarialny, być osobiście albo przez pełnomocnika, no ten pełnomocnik też musi być ustanowiony w formie aktu notarialnego, czyli tak naprawdę jest bardzo dużo wymogów formalnych, które wiele osób mogą zniechęcać do założenia spółki. I ustawodawca, wychodząc naprzeciw temu, dał możliwość rejestracji spółki właśnie przez, przez internet za pomocą tak zwanego systemu S dwadzieścia cztery. Jego nazwa pochodzi stąd, że założenie jest takie, że w dwadzieścia cztery godziny rejestrujemy tą spółkę, co w rzeczywistości jest jak najbardziej możliwe i co nam praktyka pokazuje.
Mhm. No i mam jeszcze pytanie. Rozumiem, że ta spółka z o o, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością przez internet, no ona z prawnego punktu widzenia jest taką samą spółką, jak ta, którą założymy u notariusza, tak? To
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o to, jak ona funkcjonuje później w obrocie, nie ma to żadnego znaczenia, czy ona została zarejestrowana przez internet, czy nazwijmy to tradycyjnie z wykorzystaniem aktu notarialnego, tak.
u notariusza. Mhm. Okej, to y, jakbyś mógł przybliżyć, jakie są tak naprawdę wymogi dla założenia tej spółki przez internet? No bo wspomniałeś o tym systemie S dwadzieścia cztery, no ale co to oznacza? Tam, nie wiem, można się jakoś zalogować?
Wymogi są bardzo proste.
Generalnie sprowadza się to do dwóch rzeczy. Pierwsza to jest rejestracja konta na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości właśnie w tym systemie S dwadzieścia cztery. Wystarczy wpisać w Google hasło S dwadzieścia cztery, na pewno to nam wyskoczy. Natomiast to nie jest tak, że każdy może to konto założyć i każdy tą spółkę może też założyć, ale tutaj znowu są bardzo proste wymogi, ponieważ takie konto należy zweryfikować za pomocą albo podpisu kwalifikowanego, albo profilu zaufanego, tak zwanego ePUAP-u. I zarówno weryfikacja konta, jak i później działanie właśnie z tą spółką odbywa się za pomocą jednej z tych dwóch metod, czyli no, słowa klucze, podpis kwalifikowany albo profil zaufany.
Mhm.
Podpis kwalifikowany jest płatny, e, tak, natomiast profil zaufany jest bezpłatny i e, nie ma problemu, każdy jest go w stanie uzyskać.
No to... No właśnie. Mhm.
Co też jest istotne, to tak naprawdę zapewnia bezpieczeństwo tego systemu, bo mm, od razu mogłoby się rodzić takie pytanie, no zakładam spółkę przez internet i co? Spółka funkcjonuje bez notariusza, notariusz to jest jakaś osoba zaufania publicznego, ktoś sprawdził to, a tutaj mamy założenie przez internet, spółka ta ma funkcjonować dokładnie na takich samych zasadach jak spółka założona u notariusza. No to właśnie temu, żeby zweryfikować osoby podpisujące, działające w imieniu spółki, służą właśnie te podpisy, bo profil zaufany, żebyśmy mogli z niego korzystać później, właśnie na przykład przy zakładaniu spółki, wymaga wcześniej potwierdzenia naszej tożsamości w urzędzie i to są tak naprawdę jedyne jakieś tam wymogi formalne i nic więcej tutaj się nie pojawia od tej strony właśnie formalnej.
Mhm. Ja właśnie teraz jeszcze sprawdzam, chcę się upewnić, ale jest rozporządzenie unijne eIDAS dotyczące podpisu zaufanego i tak naprawdę, bo jest podpis ten kwalifikowany, który jest płatny, on jest opatrzony tym certyfikowanym kwali- certyfikatem kwalifikowanym, natomiast profil zaufany jest też takim zaawansowanym podpisem kwalifikowanym, więc on jest nie, nie jest równoważny temu podpisowi kwalifikowanemu, opatrzonemu certyfikatem, tak, ale, ale też służy do tak naprawdę kontaktów z urzędami i po to został stworzony.
Mhm, tak.
I chyba dzisiaj już bardzo dużo osób ma tak naprawdę ten profil, bo często załatwianie różnych spraw urzędowych jest proste przy wykorzystaniu tego profilu zaufanego.
Dokładnie, jeszcze dodam jedną rzecz, bo zapomniałem tutaj, profil zaufany potwierdzamy w urzędzie, ale jeszcze możemy potwierdzić w banku i to też wiele osób w ten sposób, nawet nie wychodząc z domu, może potwierdzić swoją tożsamość i No, siłą rzeczy nawet założyć spółkę przez internet w domu, dokładnie tak.
Otóż to. W domu. <laughs> Home office <laughs> od samego początku. Okej, dobrze. Powiedziałeś o, o tej spółce, o tym, jakie są wymogi. A powiedz mi jeszcze, czy w takim razie założyciele wszystko mogą uregulować przez internet?
Nie, tu jest, tu jest akurat właśnie minus tej spółki, co dla niektórych może być plusem, dla większości jest minusem, ale pytanie, czy, czy to nie jest zupełnie wystarczające, ponieważ ta spółka ma bardzo sztywno określone ramy.
Wszystko. Okej.
To znaczy, możemy w niej uregulować dosłownie kilka kwestii, co nie znaczy, że ona nie funkcjonuje później w obrocie, tylko że w pozostałym zakresie tak naprawdę musimy sięgnąć do kodeksu spółek handlowych, jak to jest uregulowane. To znaczy, w tej spółce, w umowie spółki możemy sobie określić jej nazwę. Mhm. Prosta kwestia, oczywiście może być to A B C spółka z o o, X Y spółka z o o, wiadome. E, Ważne jest, że nazwa musi się odróżniać od nazwy innych spółek, tak, żeby, żeby tutaj nie było problemów już nawet na etapie rejestracji, więc warto w tym zakresie sprawdzić sobie Krajowy Rejestr Sądowy, czy spółka o tej nazwie nie funkcjonuje już na rynku.
Innych spółek. Mhm.
Możemy uregulować siedzibę. Tu warto dodać, pod pojęciem siedziby rozumiemy tylko i wyłącznie miasto. Nie jest to konkretny adres. Adres już jest wpisywany do wniosku, natomiast nie do samej umowy spółki.
Mhm.
Żeby to może rozjaśnić, jeżeli siedzibą spółki jest Kraków, to zmiana adresu w ramach Krakowa nie powoduje zmiany umowy spółki, czyli i to niezależnie, czy to jest spółka przez internet, czy spółka w formie tradycyjnej.
No to tak, ale tu wspomniałeś o tym, pamiętam ostatnio mieliśmy taką sprawę, że też okazało się, że nie możemy wprowadzić zmian w spółce właśnie z uwagi na zmianę adresu w obrębie jednego miasta, no bo właśnie tutaj mamy ten system, a w systemie jest tak, że jeżeli mamy przykładowo takie miasto jak Wrocław, czy Kraków, czy Warszawę, to są miasta, które są też podzielone na dzielnice i one w systemie, konkretne ulice w systemie mają przypisaną konkretną dzielnicę, więc jeżeli zmieniła się siedziba spółki, adres się zmienił w obrębie miasta, ale zmieniły się dzielnice, to tak naprawdę ta zmiana już też musiałaby być odnotowana w systemie i to jest rzeczywiście problematyczne.
Tak, tak.
Także ten system z jednej strony jest mm, bardzo fajny i usprawnia wiele, wiele kwestii, ale z drugiej trzeba uważać, żeby się nie natknąć na takie niuanse.
No niestety ma on dużo niedoskonałości o charakterze technicznym. Zresztą później postaram się też jakoś przybliżyć kilka takich błędów. Natomiast no, wracając do tego, co tak naprawdę w tej umowie można uregulować.
Mhm.
Wspomnianą nazwę, siedzibę, e, wspólników, to znaczy określenie ich osób adresy, jak również rozdział udziałów. Wysokość kapitału zakładowego, tak samo jak przy spółce z o o zawieranej w formie tradycyjnej, minimum pięć tysięcy złotych. Zasady reprezentacji i zarząd. Dodatkowo może być określona rada nadzorcza, co jest wyjątkowo przy tego typu.
Przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale jeśli chodzi o te zasady reprezentacji, to tutaj e, jakby jest pełna dowolność? Można to sobie...
No nie, jedynie można wskazać, że albo reprezentacja jednoosobowa, albo wieloosobowa i tak naprawdę znowu to jest, jesteśmy mocno ograniczeni.
Okej.
Dalej jest to P K D, czyli rodzaje działalności gospodarczej i też tutaj musimy wprost wskazać z polskiej klasyfikacji działalności.
Mhm.
To akurat pomaga, bo system tutaj bezpośrednio w zasadzie odsyła do P K D i wybieramy tylko poszczególne numery. Dodatkowo można uregulować jedynie kilka kwestii, takich jak zgoda na zbycie udziałów bez lub z wymaganą zgodą, znaczy konieczność uzyskania zgody na zbycie udziałów czy ich zastawienie, jak również wymóg zgody na zaciągnięcie zobowiązania o wartości przekraczającej dwukrotnie wysokość kapitału zakładowego, czyli przykładowo jeżeli spółka ma kapitał pięć tysięcy, to jeżeli zarząd chce zaciągnąć zobowiązanie za co najmniej dziesięć tysięcy, to czy musi, czy nie musi już uzyskać zgodę zgromadzenia wspólników.
Mhm.
I ostatnią kwestią jest chyba już pozostaje rok obrotowy, który w tym przypadku musi być zgodny z rokiem kalendarzowym, co jest też różnicą w stosunku do spółki zawieranej w formie tradycyjnej. Mhm. I o czym nie wspomniałem na etapie wspólników, to jest bardzo ważna, istotna, bardzo istotna zmiana w stosunku do spółki zawieranej w formie tradycyjnej. Wkładami do spółki mogą być jedynie wkłady pieniężne. To jest, no nie może być na przykład nieruchomość jako wkład, co w przypadku spółki z o o zawieranej w formie tradycyjnej u notariusza jest możliwe.
Byłoby możliwe.
Tak.
Mhm. A powiedz mi jeszcze tak technicznie, jak to wygląda. Na przykład ten wymóg zgody na zaciągnięcie zobowiązania o wartości dwukrotnie przewyższającej kapitał zakładowy, to rozumiem, że to jest po prostu taki jakby do odhaczenia ptaszek, tak?
Dokładnie tak.
W, jakby w formularzu i to tylko do tego się sprowadza.
Dokładnie tak. Formal, formularz, jeżeli ktoś wie, jak go wypełnić i dokładnie czyta, to tak naprawdę to jest kwestia przygotowania takiej umowy piętnaście minut.
Okej.
Tak naprawdę tylko jest ustalenie, głównie bym powiedział P K D, bo cała reszta jest bardzo prosta. P K D jest chyba takim najtrudniejszym do przejścia elementem.
Mhm.
No chyba że spółka ma zamiar działać w jednej branży, jest jedno P K D, prosta sprawa, tak.
No to jasne. A powiedz, wystarczy uzupełnić ten formularz? Przeklikujemy do, go, dalej, go dalej i tyle? Czy musimy, nie wiem, jeszcze jakoś dodatkowo potwierdzać swoją tożsamość, czy dołączyć jakieś dokumenty?
To, o czym mówiliśmy do tej pory, to jest sama umowa spółki. Ona jest jednym z dokumentów, które są w systemie. To jest dokument niezbędny, konieczny, bez tego nie zarejestrujemy spółki. I ten dokument, jak każdy inny, który jest w systemie, wymaga podpisu. I to jest właśnie za pomocą podpisu elektronicznego. I znowu tutaj wracamy do ePUAP-u, czyli profilu zaufanego, albo kwalifikowanego podpisu. Poza umową spółki dochodzą dodatkowe dokumenty. I po, jakby jest umowa spółki, dodatkowo lista wspólników oraz oświadczenie o wniesieniu kapitału zakładowego. Bardzo istotna zmiana, która jest między spółką zawieraną przez internet a w formie tradycyjnej, to jest właśnie ta, to oświadczenie o wniesieniu kapitału zakładowego. Jest to wymóg konieczny w przypadku formy tradycyjnej, do wnieś- aby złożyć go, ten dokument przy rejestracji spółki. Natomiast spółka przez internet zostanie zarejestrowana w systemie pomimo niezłożenia oświadczenia o wniesieniu kapitału zakładowego i wtedy należy to dołączyć w ciągu siedmiu dni. Eee, wszystkie dokumenty wymagają podpisów elektronicznych. Dodatkowo, i to są dokumenty, które są w systemie, bardzo łatwo jest domyślić się nawet, co jest niezbędne. Są tam wyjaśnienia w systemie. Czy one są jasne? Ciężko mi jest to określić, ponieważ no niestety, jak doświadczenie pokazuje, błędów i może inaczej, braku zrozumienia jest bardzo dużo. Natomiast niestety, ale system ma taką dużą niedoskonałość polegającą na tym, że wraz ze zmianą przepisów i wymogami dołączania dodatkowych dokumentów, niestety system nie poszedł za tymi zmianami. To znaczy na ten moment przykładowo należy złożyć oświadczenie o tym, czy spółka jest cudzoziemcem w rozumieniu przepisów dotyczących nabywania nieruchomości przez cudzoziemców, jak również między innymi listę osób uprawnionych do powołania członków zarządu. I te dokumenty system ich w ogóle nie przewiduje. I takie dokumenty należy sobie samemu stworzyć i wczytać zewnętrznie. Nie jest to trudne, nie jest to trudne, natomiast nie jest to intuicyjne.
Brzmi to skomplikowanie. <laughs>
O, to jest ten problem. I te dokumenty również po ich wczytaniu wymagają następnie podpisania podpisem elektronicznym. I tak naprawdę na tym koniec, jeżeli mówimy o podstawowe, o to, żeby tylko spółkę zarejestrować, bo jest możliwe jeszcze przykładowo zarejestrowanie oddziału spółki, powołanie prokurenta, tego typu rzeczy, ale to już są dokumenty dodatkowe. Nie mówimy tutaj o takiej najprostszej możliwej spółce.
Mhm, okej. Okay. A powiedz mi jeszcze, rozumiem, że poza tymi dokumentami zewnętrznymi, o których wspomniałeś, jako świadczenie o byciu cudzoziemcem, To pozostałe to są takie jakby dokumenty systemowe, tak? Które też przeklikujemy jako formularze.
Tak. Tak, dokładnie tak.
Okej, dobra.
Uzupełniamy ewentualnie dane na przykład wspólników. Tutaj jest to bardzo intuicyjne i raczej z tym nie ma nikt problemów. Także to jest raczej bardzo proste.
Mhm, okej. Potem podpisujemy wszystkie dokumenty i tak naprawdę co dalej?
Dalej, dalej jest do przygotowania wniosek. Wniosek też jest prosty co do zasady. Przy czym tak, po pierwsze, samo tworzenie wniosku zaczynamy od przygotowania załączników, to znaczy od ich załączenia, tych wszystkich, które wcześniej podpisaliśmy.
Okej.
I wniosek już w dużej mierze jest co do zasady wypełniony. Więc tak, zaczytują się same informacje z wcześniej przez nas wypełnionych dokumentów, co bardzo pomaga, natomiast wiadomo, że warto to wszystko sprawdzić.
Przez te, jakby zgodnie z treścią tych załączników. Mhm.
I taki wniosek następnie należy również podpisać i opłacić, wysłać. Ja tutaj dodam jeszcze taką bardzo istotną kwestię, że każda z osób uczestniczących przy rejestracji spółki musi mieć konto w systemie i musi mieć ten podpis kwalifikowany lub ePUAP, co nie znaczy, że każda z tych osób musi w sposób bardzo aktywny brać udział przy tworzeniu umowy spółki czy to wniosku. Dlatego, że wszystkie dokumenty mogą być przygotowane przez jedną osobę. Również może być to w ogóle osoba z zewnątrz, to znaczy na przykład pełnomocnik, który następnie pozostałym osobom udostępnia te dokumenty, które tylko i wyłącznie przeglądają, czy wszystko się zgadza i podpisują, co bardzo usprawnia działalność i jakby raz stworzone dokumenty w systemie, wystarczy, że zostaną udostępnione pozostałym osobom, wszyscy mają do nich dostęp, można nadać różnego rodzaju uprawnienia. Mogą być uprawnienia jedynie do podpisywania, ale mogą być również też do modyfikacji, tworzenia, usuwania dokumentów. Więc to tak naprawdę również bardzo upraszcza sprawę, bo mówię, tutaj jedna osoba wystarczy, że jest zaangażowana czynnie w tworzenie całości, pozostałe osoby jedynie wchodzą w system i na etapie podpisywania dokumentów.
Jasne. A powiedz, ile wynosi opłata za złożenie wniosku? To jest dokładnie to, to samo, co w przypadku składania, zakładania spółki drogą, powiedzmy, tradycyjną i formułowania umowy spółki przed notariuszem?
Opłaty są też niższe. To też jest dodatkowy atut spółki przez internet, ponieważ Opłata za ogłoszenie w Krajowym Rejestrze Sądowym i w Monitorze Sądowym i Gospodarczym to jest trzysta pięćdziesiąt złotych i tak, i plus opłata manipulacyjna to jest bodajże trzydzieści dziewięć groszy na ten moment, czyli powiedzmy trzysta pięćdziesiąt złotych.
Okej. Łącznie. Mhm. Okej.
E, więc biorąc pod uwagę to, że odchodzą koszty w ogóle notariusza, e, są to koszty niższe niż przy rejestracji w formie tradycyjnej, gdzie mamy pięćset plus sto, no to jest to dodatkowy atut, plus na etapie zmian, o czym też zaraz powiemy, na etapie zmian też opłaty nie są wysokie, bo to jest opłata sumaryczna trzysta złotych plus te koszty manipulacyjne.
No tak. Mhm, no właśnie. Mhm. Wspomniałeś o tych zmianach. Na początku, zapowiadając nasz odcinek, wskazałam, że oprócz rejestracji spółki są możliwe też zmiany w spółce. Możesz to przybliżyć? Bo tak naprawdę w większości sytuacji to jednak spotkaliśmy się z tym, że ktoś zarejestrował, ale już troszeczkę chyba bał się zmienić spółkę przez internet albo nie wiedział, że można.
I zmiany przez internet są możliwe, natomiast tutaj niestety, ale one są już mniej intuicyjne i co praktyka nam pokazuje, rodzą bardzo dużo problemów, co nie znaczy, że nie warto. Podstawowy plus, jakim powiedziałbym, zmiany przez internet spółki jest taki, że dopóki nie zmienimy spółki inaczej niż przez internet, można to robić właśnie za pomocą tego systemu. Złożenie wniosku w formie tradycyjnej, a nie przez internet, niestety powoduje, że, powoduje, że nigdy więcej nie można wrócić do tego systemu. To jest minus. Natomiast dopóki dokonujemy zmian w systemie, jest możliwe ich dokonywanie. Wciąż niestety obracamy się w tych samych ramach, czyli zmiany, to co powiedziałem na etapie rejestracji, to to jest możliwe, żeby zmienić. Plus oczywiście za pomocą na przykład umów zbycia udziałów można sobie zmienić udziałowców. Nawet możliwe jest podwyższenie kapitału zakładowego. Tego typu rzeczy są możliwe. I niestety system pewnych rzeczy nie przewiduje, co nie znaczy, że się nie da ich zrobić, bo przechodziliśmy nieraz przez tego typu sytuacje.
No właśnie, bo tak brzmi to wszystko bardzo idealnie, jeśli chodzi o sam system, zakładanie spółki, czas reakcji, dwadzieścia cztery godziny, e, tańsza spółka, tak? Większość rzeczy tak naprawdę można uregulować, no ale pytanie, czy jest jakiś haczyk? <laughs> W sensie, czy, czy wszystko jest tak idealne, jakby się mogło wydawać? Bo
Znaczy to nie jest idealna spółka, albo pytanie bardziej, e, może odpowiedź brzmi to zależy, e, bo to zależy dla kogo e, ona jest.
mieliśmy nie używać tego sformułowania w naszych podcastach.
Tak, ta spółka, ta spółka jest idealna, powiedziałbym, na początek, nie, ale też nie dla każdego.
Okej.
Co nie znaczy, że nie na tej spółce nie da się funkcjonować cały czas, bo często się spotykamy z takim rozwiązaniem. Dopóki ktoś akceptuje umowę, która jest bardzo prosta i nie potrzebuje jej bardziej sobie regulować jej zapisów, to po pierwsze wtedy tak. Po drugie, no właśnie tak, możliwość zmian szybko, tanio, to są super rozwiązania. Minusy są takie, że nie możemy na przykład wprowadzić sobie innego sposobu reprezentacji niż jednoosobowo, wieloosobowo.
Mhm.
Wkłady, jesteśmy ograniczeni wkładami pieniężnymi. Kwestie związane z chociażby bardzo częstym zapisem w umowie spółki w formie tradycyjnej dotyczącym podwyższenia kapitału zakładowego, które jest przewidziane w umowie spółki. Tutaj niestety zawsze musimy dokonać zmiany umowy spółki, jeżeli podwyższamy kapitał zakładowy. Dodatkowo system, który jest po prostu mocno nieidealny i to, co wspomniałaś na przykład na, przy zmianie adresu w ramach miast, które są podzielone na dzielnice w systemie, pojawiają się problemy i system pokazuje to jako błędy, kiedy przykładowo mamy Kraków, Stare Miasto, przenosimy siedzibę do, na, gdzie jest Kraków, Nowa Huta. Miasto jest to samo, czyli siedziba zgodnie z przepisami jest ta sama, natomiast w systemie pojawia się problem, bo dla systemu to już jest inne miasto i tak naprawdę wtedy powinniśmy dokonać zmiany umowy spółki, aby mieć wszystko w systemie zgodnie i to jest niestety problematyczne. Takich sytuacji jest więcej. System nie przewiduje w ogóle możliwości odwołania prokury. Jest powołanie prokury, nie ma możliwości odwołania prokury.
W sensie jest dokument, tak?
Tak, tak.
Powołanie prokury, a... No i co? No i a wtedy powołamy prokurenta i chcemy go odwołać, ale chcemy dalej z, jakby zmieniać spółkę przez internet?
Da się, da się to zrobić i tego typu problemy już też wielokrotnie przez nie przechodziliśmy, albo bardzo często spotykany problem artykułu dwieście dziesięć K S H, gdzie czasami jest wymóg zachowania formy aktu notarialnego, bo jest ze względu na to, kto jest stroną umowy.
Okej. Mhm.
Również w takich sytuacjach udało nam się zachować ten internetowy charakter spółki.
Mimo że był wymagany akt notarialny, tak?
Tak, tak.
Okej.
I no tak, dlatego mówię, no system jest nieidealny, natomiast na szczęście czasami to jest minus, jednak w większości przypadków plus, stoją za tym ludzie, którzy orzekają i może prawidłowe wytłumaczenie pewnych problemów pozwala na to, aby spółka w dalszym ciągu była zarejestrowana przez internet i było możliwe dokonywanie w niej zmian przez internet, ponieważ właśnie ciągle wracamy do tego, że no tutaj jednak ta szybkość i łatwość, bo może to nie wybrzmiało, ale najważniejsze chyba w tej spółce w sumie to nawet nie jest to, że ona jest szybka do rejestracji i tania, tylko to, że na przykład ludzie, którzy są z zupełnie innych miejsc Polski, świata, są w stanie
Wszystko załatwić w tym samym dniu.
tak, dokładnie tak.
Mhm. I nie muszą się przemieszczać.
Nie ma konieczności. To bardzo nam pokazał, pokazały teraz czasy lockdownów, gdzie nawet kwestia umówienia spotkania u notariusza była problematyczna, jeżeli nawet ktoś chciał, bo też rozwiązaniem często może być to, jeżeli ktoś chce mieć szybko spółkę i ma plany na przykład rozwojowe związane ze spółką, ale w formie tradycyjnej na przykład przewidywany czas to jest tydzień, dwa, miesiąc, a przez internet jesteśmy w stanie ją mieć na przykład w dwadzieścia cztery czy czterdzieści osiem godzin. Można po prostu zarejestrować spółkę przez internet i zaraz potem zmienić całe jej postanowienia i faktycznie już zrezygnować z formy prowadzenia, znaczy z tego, z tych rozwiązań, które daje system, ale móc już działać dokładnie.
Od razu tak naprawdę. Mhm.
Więc pod tym kątem to jest super rozwiązanie. Dalej, no jeżeli chodzi o ten haczyk, no powiedziałbym właśnie, że największe jest problemy się pojawiają, jeżeli mamy małą spółkę, ona zaczyna się rozwijać i nie ma zapisów dostosowanych do tego, że spółka się rozwija, na przykład rozliczenia między wspólnikami. Tutaj za każdym razem musimy sięgać do kodeksu. Wspólnicy mogą sobie nie zdawać z tego sprawy, że to są takie najprostsze rozwiązania. To nie znaczy, że coś jest nieuregulowane, bo to wszystko jest w kodeksie. Jednak no, może to w praktyce
No jest to regulacja kodeksowa, a nie zmieniona wolą e, umawiających się stron, czyli wspólników w tym wypadku założycieli.
tak. Dokładnie tak.
No dobra, myślę, że chyba przeszliśmy przez większość tematów, e, więc nie wiem, możemy chyba tak krótko to podsumować, czyli tak naprawdę jest spółka, którą możemy zarejestrować przez internet. Jest to szybsze, tańsze. Możemy to zrobić przede wszystkim zdalnie <laughs> i na odległość. Jest formularz, który powinien nas przeprowadzić przez wszystkie etapy rejestracji. Musimy pamiętać, żeby dołączyć wszystkie niezbędne dokumenty. Wszystkie dokumenty muszą być podpisane. Wnosimy opłatę, rejestrujemy spółkę i tak naprawdę możemy działać w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. A jeżeli zajdzie taka potrzeba, no możemy też to zmienić i też przez internet. Czasami zdarzają się problemy, system nie jest idealny, więc po prostu zawsze trzeba się zastanowić, najpierw przeczytać, zastanowić się, nad, w czym jest problem i spróbować znaleźć dobre rozwiązanie.
Ja chciałbym dodać tylko tyle, że tak naprawdę ostatni rok pokazał nam, że a w zasadzie może więcej, bo ta, ta spółka już długo funkcjonuje i to rozwiązanie na polskim rynku, natomiast ostatni rok pokazał nam, jak bardzo takie rozwiązania są potrzebne I mamy nadzieję, w najbliższym czasie dojdzie dodatkowa, nowa forma prowadzenia spółki. To jest prosta spółka akcyjna, która również od razu z założenia ma być głównie w ogóle spółką internetową. I w mojej ocenie ten system to jest przyszłość, jest on niedoskonały, natomiast większość osób, które prowadzą w ogóle działalność w formie spółki, zdaje sobie z tego sprawę, że już od pewnego czasu, od dwóch, trzech lat dokumenty finansowe składamy jedynie przez internet i tak naprawdę patrząc na to, jak to rozwiązanie się przyjęło, można też wnioskować, że spółki przez internet to jest temat, który będzie się tylko rozwijał i myślę, że tym jest, w tym jest po prostu przyszłość. Warto to poznać, bo jest to rozwiązanie co do zasady dobre, tylko tak jak powiedziałaś, niedoskonałe, natomiast no, zmiany idą, mamy nadzieję, w dobrym kierunku.
<laughs> Super. Dzięki za dzisiejszą rozmowę. Wam również dziękujemy. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków i subskrybowania naszego kanału.
Dziękujemy.